Wszystkie telewizje manipulują tak samo. Różnica polega na tym, że jedna ciągnie w jedną stronę, a druga w stronę przeciwną. Słyszeliście już to twierdzenie tyle razy, że pewnie traktujecie jak oczywistość. Tyle, że to nieprawda. T V P Info za czasów Prawa i Sprawiedliwości przedstawiała wizję świata opartą na narracji jednej partii, partii rządzącej. Ale była to wizja świata oparta na rzeczywistości, ukazująca ją w sposób stronniczy, ale oparta na rzeczywistości. Tymczasem T V N tworzy niemal całkowicie od zera alternatywną rzeczywistość. I pokażę wam, jak to się odbywa. Co my tu mamy? Mamy ministra, który przyjechał otworzyć zmodernizowanego Orlika i z tej okazji zagrał pokazowy mecz z zastępcą prezydenta Poznania i dzieciakami.
Dzień dobry!
Po pokazowym meczu mieliśmy jako dziennikarze oczywiście możliwość porozmawiania z panem ministrem i wyjątkowo trzymaliśmy się tematu. Mieliśmy ministra sportu na wyciągnięcie ręki i korzystaliśmy z tego, żeby dowiedzieć się czegoś w kwestiach sportowych. Wszyscy oprócz jednej stacji.
Apeluję do wszystkich z każdej strony sceny politycznej, aby naprawdę tonować emocje, bo jeżeli już dochodzi do sytuacji takich, jakie miały miejsce pod siedzibą Platformy Obywatelskiej, one nigdy więcej nie powinny mieć miejsca i całe środowisko powinno je potępiać.
Czy takie osoby jak Robert Bąkiewicz podgrzewają te nastroje?
To nie jest tak, że zadawanie pytań nie na temat briefingu jest jakąś zbrodnią. Często się to robi, zwłaszcza jeśli ma się na nim przedstawiciela rządu, ale jednak rozwarstwienie pomiędzy całą rzeszą dziennikarzy zainteresowanych tym, co się akurat dzieje, i tym jednym dziennikarzem, którego w ogóle to nie obchodzi, jest dojmujące. I co najważniejsze, to nie jest wyjątek, to jest reguła. Zobaczcie w ogóle, o co pyta kolega z T V N-u.
Takie osoby jak Robert Bąkiewicz podgrzewają te nastroje?
Już pomijam kwestię, jak bardzo zmanipulowane i y, sprzeczne ze sztuką dziennikarską jest to pytanie, bo to właściwie teza ze znakiem zapytania, ale zwróćcie uwagę, czego ono dotyczy. Jakiejś nieistotnej bzdury, którą mainstreamowe media próbują nas zainteresować od dobrych kilku dni. Bezskutecznie zresztą, bo ludzie są wyczuleni na tego typu manipulacje i nawet jeśli w doniesieniach o ataku na biuro poselskie Platformy Obywatelskiej jest ziarnko prawdy, to ludzie i tak traktują to jak manipulację, bo widzą, że uwaga, która towarzyszy temu wydarzeniu, jest zupełnie niewspółmierna do jego znaczenia. O ile dobrze sprawdziłem, w wydaniu faktów z tego dnia nie było mowy o żadnym Orliku.
To po co była kamera na otwarciu Orlika? Spytacie. Jest to dobre pytanie. Ono dotyczy modelu funkcjonowania stacji, która nie wiedzieć czemu jest uznawana za informacyjną. Pytania o koktajl Mołotowa i Roberta Bąkiewicza zadano tego dnia, jak sądzę, dziesiątkom ludzi. Za pośrednictwem dziennikarzy T V N-u, którzy dostali je na swoje telefony, po to, by móc je przeczytać na wydarzeniach takich jak otwarcie Orlika, przy czym wydarzenia, jak to w Poznaniu, nie mają tu żadnego znaczenia, one nawet nie są tłem, są tylko okazją do tego, by móc wyjąć telefon i odczytać pytanie, uzyskać odpowiedź, która, miejmy nadzieję, pewnie myśląc o stacji, będzie pasować do naszej narracji, już z góry ustalonej narracji. To, co dzieje się w Polsce, nie ma większego znaczenia. Liczy się tylko to, co my jako stacja uznamy za ważne. A ważny jest na przykład incydent, który miał miejsce kilka dni temu w Warszawie. Niewiele o nim w sumie wiadomo, ale, ale już łączymy go z nielubianym politykiem i pytamy dziesiątki osób w całym kraju, co myślą o tym polityku w kontekście tego wydarzenia, o którym niewiele w sumie wiadomo, ale się domyślcie. Wydarzenia, o które nie ma żadnego znaczenia, ale nagle staje się newsem dominującym życie publiczne przez następne kilka dni. I tak to się kręci. Nie muszę dodawać, że pytania, które otrzymują na swoje telefony dziennikarze T V N-u, są przeważnie wymierzone w jedną konkretną partię. Wiadomo którą. Ale też nie zawsze się tak dzieje.
Dzień dobry, Paweł Łabenda, T V N dwadzieścia cztery. Pani minister, chciałem zapytać o materiał Czarno na białym, robota w Polsce i o osiem gwiazdek. Czy to obce wywiady wymyślają hasła na antyrządowe protesty w Polsce i czy w ogóle osiem gwiazdek zostało wymyślone przez rosyjski wywiad? Kto wymyślił osiem gwiazdek? Kiedy pani te osiem gwiazdek pierwszy raz usłyszała? Dziękuję.
Jak trzeba przycisnąć minister Barbarę Nowacką na wydarzeniu zorganizowanym w szkole dotyczącym edukacji o genezę hasła osiem gwiazdek, to się przyciska, bo na tym polega ta robota. Dostaje się pytanie na telefon, czyta się pytanie z telefonu i wysyła się je do Warszawy. Dziennikarz w regionie, w T V N-ie, nie przygotowuje sam materiałów. On po prostu zbiera i wysyła do Warszawy, a oni już wiedzą, co z tym zrobić. Oni już wiedzieli, zanim on to zrobił. Szukali właściwych słów do swojej układanki. Jakże inna pod tym względem jest praca w telewizji polskiej, która ma szesnaście oddziałów terenowych, które codziennie przygotowują regionalne serwisy informacyjne będące rzeczywistymi źródłami informacji O sytuacji w regionie, o sprawach bliskich ludziom dla dziesiątek tysięcy osób.
Panie ministrze, ja bym chciał na tematy sportowe jednak zejść i powiedziałbym nawet bardzo lokalnej Wielkopolski.
O, bardzo mi miło, panie redaktorze.
Jak to wygląda, jeżeli chodzi o liczby w statystykach? Ile mamy takich boisk w Wielkopolsce? Ile zostało wyremontowanych? Jakie macie plany najbliższe na te remonty i w jakim czasie?
Tak jest.
Jak na jakimś wydarzeniu zobaczycie kamerę T V P, to jest bardzo duża szansa, że relację z tego wydarzenia obejrzycie w którymś z serwisów informacyjnych na T V P trzy albo nawet w skali ogólnopolskiej, bo są programy w telewizji polskiej, które agregują treści zebrane z regionu i informują o tym, co dzieje się w Polsce. T V N nie opisuje rzeczywistości. T V N tworzy alternatywną rzeczywistość, w dodatku rzeczywistość absolutnie toksyczną, w której najważniejsze jest to, co ktoś powiedział na temat tego, co ktoś inny powiedział odnośnie sprawy, którą rozdmuchaliśmy do granic możliwości kilka dni temu i zupełnym oderwaniu od jej rzeczywistego znaczenia dla społeczeństwa. Tak to się kręci. Mam nadzieję, że ten krótki film pokazał Wam, jak działa ten mechanizm i pomógł zrozumieć, jak funkcjonują w Polsce media, a raczej to jedno konkretne medium, bo trzeba T V N-owi oddać, że jest wyjątkowe i nie ma w Polsce żadnego odpowiednika. No to nie jest komplement. Jeśli ten materiał Wam się spodobał, pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji. Dajcie znać, co myślicie na ten temat w komentarzu i obserwujcie nas w mediach społecznościowych. Cześć!